Cześć, nazywam się Krzysztof i witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiemy sobie o programistach bohaterach, czyli takich super samodzielnych jednostkach i jak ta ich samodzielność wpływa na pracę w zespole. Zapraszam. I zacznijmy od takiej krótkiej historii moich studiów. Ja w momencie, gdy poszedłem na studia, to byłem taki dość średni z matematyki, byłem ogólnie dość średni ze wszystkiego i tak nie za bardzo sobie radziłem z niektórymi rzeczami. I to wynikało z tego, że ja się trochę opierdzielałem jednak w technikum i potem jak poszedłem na studia, to dość ciężko mi szło i musiałem o wiele mocniej nadrabiać całą wiedzę, której nie zdobyłem wcześniej w technikum. Ja pamiętam, że jak kiedyś sprawdzałem, to chyba z osiemdziesięciu kilo do siedemdziesięciu schudłem w ciągu nie, jakoś miesiąca, pierwszego miesiąca, który miałem na studiach. Po jakimś czasie udało mi się ogarnąć większość tych przedmiotów. Okazało się, że matematyka wcale nie jest taka trudna, jak się okazywało. Okazało się, że to jest tak naprawdę najprostszy przedmiot, jaki istnieje. No i dzięki temu, że udało mi się ogarniać, no to zacząłem się rozglądać za stypendium. Z racji tego, że to był kierunek zamawiany, to mieliśmy dość fajne stypendia, takie po jeden kafel czy coś takiego. Do tego dochodziły jakieś stypendia rektora i tak dalej. No i jak to zwykle na kierunkach zamawianych wygląda, przynajmniej za moich czasów wyglądało, bo to już było dość dawno, to liczba miejsc była dość ograniczona. Było chyba tylko dziesięć czy piętnaście osób, które mogło to stypendium zamawiane dostać. Trochę więcej było na jakieś tam stypendium rektora czy coś takiego. No i zaczęła się taka zacięta walka. I zauważyłem, że ludzie, którzy wcześniej sobie pomagali, to w momencie, kiedy weszło stypendium i trzeba było walczyć o to stypendium, no to zmniejszyło się to pomaganie. Już nie było takie, jak było wcześniej, już tak nie było takiej współpracy. Raczej ludzie zaczęli sobie radzić sami z problemami, sami je rozwiązywać. Ogólnie było takie nastawienie na to, żeby robić wszystko samemu, żeby rozwiązywać wszystkie problemy samemu. No ja chcąc dostać to stypendium, czasem robiłem takie rzeczy, że nawet po trzy cztery razy podchodziłem do egzaminu, no i ludzie się ze mnie śmiali, e, przedrzeźniali, wiadomo, że kujon i tak dalej, ale jakby zaowocowało to, no i udało mi się to stypendium dostać. I to ogólnie przyniosło taką mega korzyść, która polegała na tym, że mi się włączył w głowie taki tryb, że ja mogę teraz rozwiązać każdy problem. Jeśli udało mi się zrobić coś tak, tak trudnego, że na sto ileś tam osób jestem w tych pierwszych dziesięciu czy piętnastu, które to stypendium dostają, no to jakby uwierzyłem w swoje siły i wiedziałem, że nie ma takiego problemu, którego nie da się rozwiązać. I jak się tak zastanowimy, no to bardzo często takie coś jest nagradzane ogólnie w naszym życiu. Jak przychodzimy z piątkami, które gdzieś tam ogarnęliśmy w szkole, to rodzice nas chwalą. Gdy robimy sami jakoś zadanie zajebiście, to nauczyciele nas chwalą. Potem na studiach, jak coś robimy sami, bo musimy robić sami, to też nas, nas chwalą. Ogólnie chwalone jest takie podejście, że coś zrobię samemu, coś mi się udało.
No i przez to w nas rodzi się taki troszeczkę syndrom bohatera. No i to jest trochę słuszne, że mamy takie podejście, że wszystko możemy zrobić, no bo w końcu poradziliśmy sobie z jakimś trudnym taskiem, poradziliśmy sobie ze studiami, ze zdobyciem stypendium, czy też na przykład poradziliśmy sobie na jakimś bootcampie, zacisnęliśmy zęby, udało nam się i nauczyliśmy się, że samodzielne rozwiązywanie problemów jest bardzo często nagradzane. No i teraz takie zachowanie, takie ja robię sam, wszystko sam, bardzo często jest widoczne u początkujących programistów, którzy przychodzą do pracy i pracują w zespole. I przez początkującego mam na myśli takie osoby pierwszy, drugi rok, ale też osoby, które są już dłużej, bardzo często mają taki syndrom włączony i zaczynają działać dokładnie w taki sam sposób. No i czym się charakteryzuje taki bohater? Ano to jest taka osoba, która nad każdym taskiem siedzi sama. Jak są jakieś problemy, to rozwiąże je samemu, no bo nie można swoimi problemami zadręczać innych osób, które mają przecież ważniejsze taski. Różne rzeczy czasem schodzą mu długo, ale też nie przyjdzie zapytać za bardzo o pomoc. Trzeba będzie do tej osoby chodzić, nie będzie tak naprawdę żadnej informacji zwrotnej, która nam mówi, jak ta osoba, jak ta osoba sobie radzi. Czy ona sobie radzi dobrze, czy sobie radzi źle, czy mu jest dobrze w tym zespole, czy mu jest źle. I tak nie za bardzo wiadomo tak naprawdę, co się dzieje. No i najgorszą rzeczą jest to, gdy przychodzimy do takiej osoby już po jakimś czasie, gdy chcemy się dowiedzieć, o co chodzi, czy idzie dobrze, czy idzie źle, jak się czuje, czy radzi sobie z taskiem, czy sobie nie radzi. I ta osoba mówi, że tak, że wszystko jest okej. I bardzo łatwo wyczuć, że coś nie jest okej, bardzo często widać, że nie jest okej i w momencie, gdy ktoś już przychodzi cię zapytać, no to on już wie, że nie jest okej, bo jakby było okej, to by nie przyszedł zapytać najprawdopodobniej, ale takie osoby często też potem ściemniają, że jest fajnie, że on sobie poradzi, że wszystko idzie do przodu, nawet jak nie idzie do przodu. Jest taka jakaś nadzieja, że i tak przecież za chwilę sobie poradzi z tym problemem, że, więc nie ma co zadręczać tej drugiej osoby. I wiem to, bo ja robiłem dokładnie to samo. No i dlaczego to jest problem? Problem jest z tym taki, że taka osoba wysyła po prostu sygnał, że mamy w zespole kolejnego ziomka, którego trzeba pilnować. I zespół nie chce poświęcać energii, nie chce się wysilać na to, żeby zrozumieć, jakie są problemy. Chce, żeby ta osoba mówiła, z czym jest problem, gdzie jest przestój, co można poprawić, czy widzi coś złego, czy widzi coś dobrego. I to wynika z tego, że problemy jednej osoby to tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak problemy jednej osoby. Nie ma czegoś takiego jak moje problemy, twoje problemy, są tylko problemy zespołu, a jak są problemy zespołu, no to są też problemy projektu, bo jakby problemy zespołu od razu tłumaczą się na problemy projektu. No i teraz takiego programistę, bohatera, takiego samodzielnego można zobrazować tak naprawdę jak takiego dużego gościa w pampersie, którego trzeba pilnować i sprawdzać, czy tego pampersa nie trzeba mu zmienić. A my tak naprawdę nie chcemy być tym ziomeczkiem w pampersie, my chcemy już być poziom wyżej, czyli chcemy tak naprawdę być tym gościem, który dumnie siedzi na nocniku.
I w tym momencie ta samodzielność będzie polegać na tym, że ty przychodzisz samemu, gdy czegoś potrzebujesz, gdy chcesz o czymś poinformować, a nie zespół przychodzi do ciebie, żeby pytać i sprawdzać. To jest tak naprawdę to przesłanie, które trzeba zapamiętać. Projekt to jest praca zespołowa, programowanie to jest praca zespołowa i nie ma czegoś takiego jak twoje, moje problemy, są tylko problemy wspólne i te problemy muszą być szybko identyfikowane, więc trzeba mówić o tych problemach, trzeba pokazywać te problemy, żeby zespół nie musiał się zastanawiać, żeby twój lider nie musiał się zastanawiać, tylko żeby to po prostu leżało na tacy, żeby można było przyjść, zabrać problem, rozwiązać go i ruszyć dalej. Za każdym razem, gdy będziesz trafiać do nowego projektu, gdy będziesz trafiać do nowego zespołu, czy gdziekolwiek, czy może cię awansują, będziesz miał kolejny zestaw odpowiedzialności do spełnienia, no to za każdym razem będzie się pojawiać taka chęć, żeby wrócić do takiego normalnego trybu i starać się coś udowodnić. A to nie o to chodzi, bo w momencie, kiedy cię awansowali albo cię wrzucili w nową rolę i tak dalej, no to już znaczy, że coś udowodniłeś, że już zasłużyłeś na to i nie musisz udowadniać. Musisz po prostu z powrotem być sobą, musisz z powrotem zachowywać się tak jak, tak jak mówiłem, tak jak ta osoba na nocniku samodzielna i po prostu pokazywać, że ciebie nie trzeba pilnować. I to jest zajebisty sygnał, który możesz wysłać ogólnie do twojego zespołu, bo zespołom zależy bardzo, żeby takie osoby dołączały, żeby nie musieć po prostu ich pilnować, bo to jest marnowanie energii i to jest strasznie męczące. Wiem, bo pracowałem z takimi ludźmi i nawet osoby, które już były na jakichś stanowiskach tam regular dev, na seniorach, liderach i tak dalej, no to oni też mieli coś takiego, że jakby bali się przyznać do tych błędów, bali się to pokazać i jakby dusili to w sobie. No i ja już widziałem takie sytuacje, że osoba na przykład siedziała dwa dni nad jakimś zadaniem, a potem ktoś przychodził i w minutę rozwiązywał jego problem. I sygnał, jaki ta osoba wtedy wysłała, czekając te dwa dni i nie prosząc o pomoc, jest po prostu, od razu jest na straconej pozycji, będzie musiał bardzo długo pracować na to, żeby tą swoją pozycję odrobić i żeby znowu pokazać się w dobrym świetle. Także nie ma za co. Mam nadzieję, że zaoszczędziłem Tobie bycia tą osobą w pampersie, a Twojemu zespołowi pilnowania tego Twojego pampersa. Jeśli masz jakieś pytania odnośnie pracy programisty, pracy w zespole, planowania kariery, ścieżki zawodowej, jakkolwiek tego nie nazywasz, to daj mi znać. I nie zapomnij, że jest do pobrania mój darmowy e-book o tym, jak szybciej dowozić taski. Pewnie wrzucę tutaj obrazek albo będzie to w opisie. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Kto robi sobie fryzurę na Dragon Balla? Piszcie w komentarzach.